Siemanko. Dzisiaj dzień drugi zwiedzania San Francisco. E, zapomniałam wczoraj powiedzieć, że zatrzymaliśmy się w motelu na dwa dni e, i udało nam się znaleźć całkiem spoko noclegi, bo cena wynosi sześćdziesiąt dolarów za noc. Także jak na San Francisco to bardzo, bardzo dobra cena. E, pogoda dzisiaj jest idealna, nie jest za gorąco, nie jest za zimno, nie jest za wietrznie jak na razie. Przechodziliśmy obok Tartine Bakery i nie było żadnej kolejki, więc po prostu nie mogliśmy nie wejść. I oto co kupiliśmy tym razem: bread pudding. Kolejnym punktem na naszej jedzeniowej liście jest Dandelion Chocolate. Jest to pracownia czekolady i można tu kupić nie tylko czekoladę w tabliczkach, ale też desery i różne napoje z czekoladą. My zamówiliśmy brownie w menu degustacyjnym, na które składają się trzy brownie zrobione z trzech czekolad z różnych krajów i faktycznie widać różnicę w smaku, ale wszystkie były pyszne. Na obiad podzieliliśmy się kanapką z Ike's Sandwiches. Mają tam ogromny wybór kanapek i bardzo wiele wegetariańskich opcji, a do tego porcje są dosyć spore. My zamówiliśmy wege kurczaka teriyaki z majonezem wasabi, pomidorem i sałatą i było pyszne. Bardzo polecam wypożyczyć rower i tak jak my przejechać się po parku albo nawet po mieście. Jest to świetny sposób na zwiedzanie. Jeśli chodzi o wypożyczenie roweru, to yy, zwykły rower kosztuje dwa dolary za trzydzieści minut, natomiast rower elektryczny kosztuje dwa dolary za wypożyczenie plus dwadzieścia centów za każdą minutę. Także no tu już wychodzi trochę drogo, ale zdecydowanie łatwiej się jeździ po San Francisco rowerem elektrycznym. Zbliża się zachód słońca, więc czas odwiedzić kolejne punkty widokowe. Tym razem idziemy na Golden Gate Overlook.
I molo Torpedo Wharf. Zaryzykowaliśmy dzisiaj i stwierdziliśmy, że spróbujemy zwiedzić miasto autem. I szczerze mówiąc, nie mieliśmy w ogóle problemów ze znalezieniem miejsca parkingowego, a do tego nigdzie nie musieliśmy płacić, bo wszędzie były darmowe w tych godzinach, w których byliśmy. A co dziwne, ruch był jeszcze mniejszy niż wczoraj, mimo że jest poniedziałek. Jest to na pewno spowodowane tym, że w mieście nie ma prawie żadnych turystów. Zwiedzamy właśnie Uniwersytet Stanford, który znajduje się jakieś trzydzieści czterdzieści minut autem od San Francisco i na pewno byłoby to ciekawym doświadczeniem studiowanie na jednej z amerykańskich uczelni z takim pięknym kampusem. Trochę dziwnie tu jednak być, kiedy nie ma tu żadnych studentów. Takie uczucie, kiedy trzeba było coś załatwić w szkole podczas wakacji. Ma się wrażenie, że powinno tu być o wiele więcej ludzi. Krótki przystanek na obiad na plaży w nadmorskim miasteczku Monterey i jedziemy dalej. Jedziemy właśnie trasą widokową, która nazywa się siedemnaście mile Drive. Wstęp na nią kosztuje dziesięć dolarów pięćdziesiąt centów, ale podobno warto, bo widoki są super.
Droga kończy się w miasteczku Carmel by the Sea, które jest dosyć ładne, ale wydaje się trochę snobistyczne. O wiele bardziej podobało mi się miasteczko Mendocino, które zwiedziliśmy w drodze z Redwood do San Francisco. Punktów widokowych na trasie z San Francisco do Los Angeles, jadąc drogą numer jeden, jest no niemało, ale ten jest jednym z moich ulubionych, jest nawet i wodospad.
Można też zejść na dół o tutaj, ale jak wiadomo, widoki zawsze lepsze z góry.
To już kolejny dzień i pierwszym przystankiem jest miasteczko Solvang. Jest to duńskie miasteczko założone w tysiąc dziewięćset jedenastym roku i faktycznie można się tu poczuć jak w Europie. Miasteczko okazało się zadziwiająco fajne. Jest tam bardzo dużo sklepów z duńskimi produktami, duńskie restauracje, duńskie piekarnie, także na pewno warto tu wstąpić po drodze. Niestety wczoraj wylądowaliśmy znów w motelu, gdzie zapłaciliśmy sześćdziesiąt dolarów za noc. Bardzo staraliśmy się znaleźć kemping. Szukaliśmy ponad dwie godziny. Pierwsze dwa stanowe kempingi były już pełne, kolejne dwa były zamknięte przez koronawirusa i o dwudziestej drugiej wylądowaliśmy na kolejnym, który okazał się być tylko dla kamperów. Niestety podczas trasy drogą numer jeden nie mieliśmy w ogóle dostępu do internetu, ani nawet zasięgu, żeby zadzwonić na te kampingi i popytać o wolne miejsca.
Naszym drugim przystankiem jest Santa Barbara. Można tu zobaczyć piękne budynki w hiszpańskim stylu kolonialnym. Jest tu też dużo bardzo fajnych restauracji, ale polecam sprawdzić, bo niektóre mają dziwne godziny otwarcia. Na obiad poszliśmy do restauracji Lucky Penny, gdzie mają naprawdę bardzo dobrą pizzę. Santa Barbara zrobiło na mnie duże wrażenie. Jest to chyba moje ulubione miasteczko przy drodze numer jeden. Bardzo polecam się tam zatrzymać. Ja nie spodziewałam się, że będzie aż tak super. I dojechaliśmy do Los Angeles. Jest już pora kolacyjna, więc zatrzymaliśmy się na tacos, które zjemy przy plaży i ruszamy do hotelu. I to już wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym, ostatnim już odcinku z tego road tripu.